Moje dziecko się po prostu boi, tak? Wyjść, wyjść z domu, nawet się dziecko boi iść do szkoły.
Ostatnio miało tu miejsce porwanie. Jest pani oburzona tym?
Bardzo. Do tej pory, znaczy córka chodziła sama tutaj, bo my mieszkamy blisko naszej córka chodziła do przyjaciółki sama, ale w tej chwili ja ją się boję, dlatego ją zaprowadzam i przyprowadzam do szkoły w tej chwili, bo córka jeździła sama, a w tej chwili muszę ją zaprowadzać i przyprowadzać, tak, bo się boję o życie swojej córki.
Mhm.
Tak się nie powinno, no, na, na dziać, żeby tacy ludzie yy, po prostu wykorzystywali, porywać i wykorzystywać takie dzieci małe, tak?
Mhm. Żeby porywać dzieci, tak. Mhm.
Dzieci po prostu są nic niewinne.
Jest pani teraz przerażona tym, co się stało?
Bardzo jestem przerażona, boję się, żeby, boję się inaczej, żeby moje dziecko w taką no, pogodę ciepło wychodziło na dwór, no bo to jest dla dziewczynek, w ogóle dla wszystkich dziewczynek przestroga, tak, żeby nie wychodziły, bo różni ludzie mogą się zdarzyć, tak?
Tak, no bo zdarzają się źli ludzie.
No.
Ym, teraz powiedzmy będzie pani z córką, jak gdzieś będzie córka szła, będzie ją...
Tak.
Od...
Będę musiała jej chodzić z nią, tak? Po prostu się boję o jej życie, tak?
Mhm. Inne mamy również tak postępują?
Tak, tak, tak. Dużo słyszę, dużo widzę, że mamy już, znaczy no, prowadzą dzieci po prostu do szkoły, tak?
Mhm. Jest taki strach tutaj na dzielnicy?
Ze szkoły. Bardzo. Bardzo. Moje dziecko się po prostu boi, tak? Wyjść, wyjść z domu, nawet się dziecko boi iść do szkoły, tak? Samemu.
Amelka boi się?